Szczęść Boże, kochani, szczęść Boże. Słuchajcie, ja oglądałam przed chwilą kawałek Rymanowskiego w Polsacie e, i nie było tam Brauna. Byli tam e, kandydaci, chyba tam e, Bielat, czy jak on tam się nazywała, e, którzy, e, reprezentacja tych kandydatów, którzy zdobyli dużo mniej punktów, e, procentów niż e, Braun, także znowu zero minut, zero sekund, albo po prostu ktoś nie mógł przyjść, ale no Rymanowski, wydawało mi się, że, że Rymanowski właśnie będzie się starał, żeby Braun był. Oczywiście mówi na temat Brauna bez niego, tak jak oni zwykle to robią. Boją się go. Następne, Nawrocki zaraz po ogłoszeniu wyników Um, nic nie powiedział do nas, czyli do wyborców Brauna. Oczywiście e, pupo lizanie e, Mentzena, bo wiedzą, że jest łatwy, e, wiedzą, że można go przegabacić. Zresztą on, Duda i Mentzen to wyglądają jak e, trojaczki. E, tam na pewno będzie dużo się działo, to znaczy w sensie, że będą się tam e, flirtować ze sobą. E, A Braun będzie negocjował twardo, także no Nawrocki miał wywalone i nie wspomniał nic na temat nas, czyli wyborców Brauna. Następna rzecz, Lewica pytała się, czy Trzask będzie, będzie coś robił w, w temacie, no nie mogę słowa tego powiedzieć, znowu muszę kombinować, zabijania dzieci, mam nadzieję, że to przejdzie. No i oczywiście już tam, że tak, że już w tym temacie będą rozmawiać. Słuchaj, słuchajcie, to jest depopulacja. Oni zaczęli w pandemii, a teraz kontynuują. Oni wolą mieć y, y, inżynierów, którzy będą się w Polsce rozmnażać, a y, Polaków w łonie matki y, usuwać, tak? Także już nawet nie patrząc na to, że takie dzieciątko się roz, rozczłonkowuje i w ogóle y, horror y, związany z tym, jak jeżeli ktokolwiek obejrzy, jak to wygląda wizualnie, taka sytuacja, to nigdy y, czegoś takiego by nie poparł. Um, więc y, no, w tym kierunku idziemy, depo, depopulacja ludzi, nie? Zaczęli, zaczęli w pandemii i będą kontynuować, to jest jeden z e, punktów na ich programie, to na pewno, nie? Także bojkotować, bojkotować takie programy, gdzie Braun nie występuje, czyli nie włączać, albo obejrzeć kawaluntek, zobaczyć jaka sytuacja, w sensie czy jest nasza reprezentacja, a jak nie, to do widzenia. Nie dawajcie im możliwości zarobienia pieniędzy Tworzymy swoje kanały, rozmawia, y, y, oglądamy tylko to, co jest nam potrzebne. Ten cały śmietnik y, dawno powinien być włączony. Nie wspierajcie w żaden sposób, bo oglądając wspieracie finansowo to bagno. Dobrze, do usłyszenia z Panem Bogiem. A jeszcze jedno, słuchajcie, e, wyliczyli, że prawica, nazwijmy to, że to jest prawica, centrum i prawica powiedzmy, e, ma powyżej e, pięćdziesiąt chyba pięć procent e, i że bardzo lewicy będzie zależało, żeby coś zrobić, żeby przeszli, e, żeby zagłosowali potem na Trzaska. A druga rzecz, jeszcze była mowa o tym, że jeżeli chodzi o młodych ludzi, takich koło dwudziestu, dwudziestego roku życia, to połowa zagłosowała na Mentzena, a druga połowa na Zandberga. Czyli mamy e, młodzież, nowe pokolenie następne, na które powinniśmy liczyć. W połowie bardzo prawicowe, a w drugiej połowie bardzo, bardzo na lewo i tęczę. To jest bardzo ciekawe. Co myślicie o tym?